Jesteśmy w lokalu gastronomicznym, który został zaprojektowany w roku 2009, no i od tego czasu trwała inwestycja. Praktycznie w tej chwili lokal jest już na ukończeniu. Wszystkie te elementy zostały zaprojektowane indywidualnie właśnie pod kątem tego wystroju i pod kątem oczekiwań klienta. Tutaj najważniejszym problemem, jaki się pojawił, była powierzchnia, dlatego że dla tych dwóch sal, które widzimy, które w sumie mają 60 metrów, gdyby liczyć według przepisów powierzchnię pomieszczeń zaplecza, pomieszczeń WC-ów, wychodziło, że jest potrzebne co najmniej 40 metrów. To skutkowało faktem, iż w pierwotnej wersji, zupełnie szkieletowej tej koncepcji, mieliśmy tylko połowę sali konsumpcyjnej, tej drugiej, przez co pojemność tego lokalu i ilość osób, jaka mogłaby tutaj usiąść, była znacznie mniejsza. Dzięki optymalizacji i przede wszystkim dzięki wykorzystaniu pewnych ustępstw w przepisach, które można było w tamtym czasie wykorzystać, udało się zmniejszyć powierzchnię zaplecza do niespełna 20 metrów. W tym miejscu, w którym stoimy, jest przestrzeń komunikacyjna. Tutaj znajdą się, jest to rezerwa na pewne urządzenia techniczne. Natomiast w głębi widzimy bardzo dużą ubikację dla klientów, dużą, funkcjonalną, wygodną, z funkcjonalnością ubikacji dla osób niepełnosprawnych. Ona się otwiera bezpośrednio do sali i nie ma przedsionka. Jest to zgodne z przepisami, jest wszystko w porządku. Dzięki temu, że nie ma przedsionka, ubikacja może być duża, mamy rezerwową przestrzeń i tak naprawdę tego przedsionka nie trzeba nigdzie budować. Wchodząc dalej, tutaj jest schowek na... Przede wszystkim miał być to schowek na kegi, ale jest to też schowek na artykuły spożywcze, na różne takie akcesoria potrzebne do obsługi baru. Schowek jest w bardzo grubej ścianie, nie posiada własnego wejścia i tak naprawdę nie jest pomieszczeniem w pełnym znaczeniu tego słowa. Mógłby nie mieć pełnej wysokości, to jest raczej rodzaj wnęki w ścianie, wnęki meblowej niż pełnego pomieszczenia. Przynajmniej tak to zostało sformułowane w projekcie. Tutaj mamy zaplecze. No i to zaplecze spełnia wszystkie funkcje zaplecza, jakie powinno spełniać, czyli jest miejsce porządkowe. Tutaj jest szafa na środki porządkowe, będzie też szafka na ubrania, będzie, może przejdźmy dalej, tutaj jest, mamy umywalkę, mamy zlew na wysokości 50 cm. To są standardowe elementy wyposażenia. To jest właśnie szafka ubraniowa, czy nie, to akurat szafka na mopy. I jest WC. I jednocześnie przedsionek do tego WC-u, który jest wymagany, pełni funkcję tej strefy gospodarczej. Natomiast to pierwsze pomieszczenie to jest pomieszczenie biurowe. Tutaj brakuje tylko biurka po to, żeby usiąść i cokolwiek napisać.
Pierwotnie miało być tak, że cała ta przestrzeń miała zostać zaadaptowana na pomieszczenia gospodarcze, pomieszczenia ubikacji dla klientów. Miał być tutaj kominek. Też wydawało się niemożliwe, aby uzyskać tej wielkości przejście pomiędzy salami i tak naprawdę stworzyć z tych dwóch sali jedną dużą przestrzeń. Dzięki optymalizacji wymaganej powierzchni, czyli budowie właśnie tak niewielkiego zaplecza, jak oglądaliśmy przed chwilą, udało się uzyskać kilkanaście miejsc siedzących więcej i dodatkowo tutaj rezerwę przestrzeni na urządzenia do gry czy innego typu dodatkowe wyposażenie w tym pomieszczeniu.